Ostrów Brdowski oraz Gryfia zostaną połączone mostem, to już pewne, właśnie marszałek województwa podpisał umowę w tej sprawie.
Plany o tym, żeby wyspę Ostrów Brdowski połączyć z lądem stałą przeprawą, wiemy, że mają kilkadziesiąt lat, tym niemniej dotychczas nie udało się tego przedsięwzięcia zrealizować. A dzisiaj podpisujemy umowę o dofinansowanie budowy stałej przeprawy.
Celem inwestycji dofinansowanej z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego na lata 2007-2013 jest skomunikowanie terenów inwestycyjnych Gryfia Business Park.
Nie ukrywamy, że tym impulsem, który chyba zmobilizował wszystkich nas tutaj, samorządy lokalne, włodarzy miasta, regionu, do tego, żeby poważnie myśleć o tym przedsięwzięciu, są dalej plany budowy fabryki fundamentów do instalacji offshore'owych.
Inwestycja ma zostać przeprowadzona najpóźniej do końca marca 2015 roku.
Chciałem bardzo podziękować panu marszałkowi, całemu zespołowi za wsparcie i podkreślić bardzo pozytywną współpracę. Ten dzień jest symbolicznym zwieńczeniem kilku miesięcy ciężkiej pracy. Bardzo cieszymy się, że udało nam się znaleźć formułę finansowania mostu przy pomocy 85% środków pochodzących z Regionalnego Programu Operacyjnego.
Wszystkie pozwolenia na budowę już są uzyskane. I w tej chwili czekamy na rozstrzygnięcie przetargu.
Koszt wybudowania mostu to około 39 milionów złotych. Dofinansowanie ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego wyniesie 32 miliony.